No chodź tu szybciutko. Kicio. Zobacz, co mam. No zobacz, co mam. Kicio. Patrzcie, ucieczka. Malutki idzie do domu. Śmieszny, co? Może się z nami przywita malutki. Ucieka. Malutki się nie chce witać, patrzcie. Maluszku. Kicio. Co on tam robi? Węszy. Pada lekko deszczyk. Kicio. No chodź tu szybciutko do nas. No chodź tu, Kiciuniu. <laughs> Co tam tak zamiałczał, jak fajnie. No ja jechałem do zoo, ja mam tutaj takie zoo piękne, patrzcie. Tygrysy chodzą. Tygrysku. <laughs> Widziałem go kiedyś, ale ładny. Kicio. Tygrysku. No, chodź tu. Kicio, jak macha ogonem, patrzcie. Chyba jest zły. Kiciuńku. Ho, bo muszę jechać do domu.